Cześć, witam wszystkich w nowym odcinku dotyczącym roślin egzotycznych w moim ogrodzie. Dzisiaj kolejny odcinek z serii rośliny egzotyczne i palmy po zimie. W sumie taki połączony będzie. Chciałem pokazać moją największą palmę Trachycarpus nie Wagnerianus, tylko fortunei. I chciałem powiedzieć, że udało mi się już na początku przygody z palmiarstwem wyhodować nowy gatunek palmy, a mianowicie Trachycarpus fortunei variegata. Proszę zobaczyć, liść tutaj ma biały kolor. Będzie dwukolorowy, zielony i biały. No, będę chciał rozmnażać tą palmę. Oczywiście rozwinę sprzedaż, dystrybucję jej na całą Europę, a może dalej. Nie, to oczywiście tak troszeczkę żartobliwie ująłem. Jest sprawa chyba troszkę gorsza. Proszę zobaczyć, tu kolejny liść wychodzi. Końcówka jest odrobinę zielona, a dół jest całkowicie biały. Nie wiem, co się dzieje. Obawiam się, żeby stożek wzrostu tutaj nie wypadł i nie zgnił, bo całość jest biała. Kolejny liść również jest tutaj biały. No, nie wygląda to za ciekawie. Nie wygląda za ciekawie, ale będziemy obserwować. Będą kolejne filmiki. Jak tylko coś się wyjaśni, jak tylko te liście będą dalej wychodzić. No, tutaj przechodzimy do drugiej palmy, którą uzyskałem do testów gratisowo. Palma tak, nic się z nią nie dzieje, zielona jest. W przeciwieństwie do mojej, stożek wzrostu jest zielony cały. Kolejny liść, który tutaj wychodził i którego pokazywałem. O, nie chcę złapać mi ostrości. Nadal jest zielony, ale zrobiłem tutaj taki znacznik. O, nie wiem czemu nie chce mi wyostrzyć. Zrobiłem tutaj taki znacznik i co się okazuje? Okazuje się, że ona w ogóle nie rośnie. Na razie stanęła w jednym miejscu. O, tu może będzie lepiej. I czeka. Zastanawia się. Prawdopodobnie odtwarza system korzeniowy. Korzysta z niewielkiej ilości aparatu asymilacyjnego. Być może, że nie tworzy nowego ze względu na to, że system korzeniowy mógłby go nie Nie odżywić, nie zaopatrzyć w wodę i w sole mineralne. Dlatego prawdopodobnie skupia się na systemie korzeniowym, a jak go odbuduje, no to zacznie zwiększać aparat asymilacyjny. Jest taka nadzieja, chociaż nie jestem tego pewien. No i tutaj ostatnia palemka, chciałem tutaj pokazać, pochwalić się. Dostałem ją od żony i dzieciaków na 40. urodziny. Ona jest taka troszeczkę malutka, zakupiona w centrum ogrodniczym. Listki są delikatne. Troszeczkę dziwnie wygląda, niby Trachycarpus fortunei, no tak wszystko na to wskazuje. Piękna, zieleniutka, żadnych uszkodzeń, żadnych problemów z młodymi liśćmi, żadnej wariegaty z niej nie zrobiłem na razie, ale będziemy też ją obserwować i sprawdzać. No mam tutaj taki mały zagajniczek trachykarpusowy i będziemy sobie go tutaj obserwować. Wielkie dzięki za oglądanie. Zapraszam do następnego odcinka.